Zlot Talentów. Nalewkomania w skrzynkach. Festiwal Polskiej Piosenki. Święto Dyni w Deli Parku.
Zaczynamy część konkursową. Jesteście gotowi?
Dwunasta edycja Powiatowego Przeglądu Twórczości Artystycznej Osób z Niepełnosprawnościami mieszkańców powiatu poznańskiego pod nazwą Zlot Talentów przeszła do historii.
Organizujemy to przedsięwzięcie po raz dwunasty, chyba czwarty lub piąty na terenie hali widowiskowo-sportowej w Mosinie. Niepełnosprawni artyści mogą zaprezentować swoją twórczość w kilku kategoriach. To jest malarstwo, forma przestrzenna, mała forma teatralna, teledysk i prezentacje wokalne i jeszcze konkurs fotograficzny.
W gali finałowej udział wzięło ponad dwieście pięćdziesiąt osób. Główna nagroda i tytuł Talent Roku trafiły do Karoliny Joksz z Domu Pomocy Maltańskiej z Puszczykowa, która brawurowo wykonała piosenkę grupy Perfekt Kołysanka dla nieznajomej.
To jest wydarzenie bardzo ważne w życiu osób z niepełnosprawnościami. Oni mogą przedstawić swoje prace, na które pracowali z dużą pieczołowitością od wielu miesięcy, z zaangażowaniem też pracowników warsztatów terapii zajęciowej. Dzisiejsza impreza to tak naprawdę uhonorowanie tylko i wyłącznie tej e, wielkiej pracy. Oni wszyscy właściwie wygrywają.
Podstawowym celem konkursu finansowanego z budżetu powiatu poznańskiego jest promocja twórczości nieprofesjonalnych artystów z niepełnosprawnościami. W Dworze Skrzynki odbyło się pierwsze ogólnopolskie forum nalewkowe.
Nalewkomania dwa tysiące dwadzieścia cztery jest próbą zebrania najbardziej reprezentatywnych osób w Polsce, które zajmują się wytwarzaniem i promocją dziedzictwa wytwarzania w Polsce nalewek. Chcemy porozmawiać o tym, czy ta tradycja jest możliwa do zarejestrowania na krajowej liście dziedzictwa niematerialnego. W dalszej konsekwencji, czy da się to wpisać na listę UNESCO, gdyż to nasz narodowy wręcz trunek, wykonywany, wytwarzany w Polsce od setek lat.
W trakcie spotkania można się było również dowiedzieć, z jakich owoców i warzyw robić nalewki. Niektóre z nich mogły zaskoczyć.
Piłem nalewkę z ogórków, piłem nalewkę z czosnku i muszę powiedzieć, że przed degustacją byłem lekko taki skoncentrowany, natomiast po próbie całkiem do wypicia, muszę powiedzieć.
W trakcie nalewkomanii odbył się również wernisaż wystawy fotografii nieżyjącej już artystki Ewy Kubickiej pod tytułem Szklane dusze.
Iga Kozacka wygrywa Festiwal Polskiej Piosenki Luboń dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Iga Kozacka zdobyła Grand Prix tegorocznej edycji Festiwalu Polskiej Piosenki imienia Janusza Kondratowicza w Luboniu. Tradycją imprezy jest, że artyści śpiewają piosenki konkretnego autora tekstów. Tym razem była to Magda Czapińska.
Pierwszy raz kobieta, przepiękne teksty. Tekstów może nie tak strasznie dużo, ale wszystkie, które napisała, są cudowne. Wszystkie zawsze nosiły znamiona przeboju, takimi przebojami były. A jeszcze na dodatek taka zupełna nowość, ponieważ Luboń obchodzi swoje siedemdziesięciolecie, więc postanowiliśmy poszukać na każdą dekadę coś, co jest bardzo, bardzo mocno popularne, śliczne, melodyjne.
Koncerty poprzedziły warsztaty wokalne, które poprowadziła Kasia Rościńska. To także jeden z powodów, dla których młodzi wokaliści przyjeżdżają do Lubonia.
Powodów jest tak dużo, że aż muszę zebrać myśli. Po pierwsze, świetni ludzie. Świetnie, świetna organizacja, bardzo sympatyczni. W ogóle to, jak tutaj wszystko jest dopięte na ostatni guzik, to jest po prostu marzenie. Po drugie, świetny zespół muzyczny. Po trzecie, świetna scena. Po czwarte, no też fajni uczestnicy. Ale to się łączy z pierwszym.
Imprezie towarzyszył też konkurs Pióro Poetów.
Dla nas bardzo istotnym elementem jest tekst i tu właśnie jakby skupiamy swoją uwagę na tym, żeby pokazać, że oprócz tych wszystkich ludzi, którzy tworzą muzykę, którzy śpiewają, są również autorzy tekstów. Myślę, że pokazujemy to z taką mocną skutecznością.
W Deli Parku w Trzebawiu odbył się tradycyjny Festiwal Dyni. W ciągu dwóch dni park tętnił życiem, oferując mnóstwo atrakcji. Gościem specjalnym festiwalu był Michel Moron, znany restaurator i mistrz kuchni, który zachwycił uczestników swoimi pokazami kulinarnymi.
Już po raz jedenasty organizujemy Festiwal Dyni. Co roku odwiedza nas rzesze ludzi. W tym roku główną atrakcją jest gotowanie zupy i zapiekanki z dyni w roli głównej przez Michel Moron, ale również szereg atrakcji dla dzieci poprzez różnego rodzaju animacje, wystawy, pokazy, pokazy rękodzieła, wystawy dyni. W tym roku park został przystrojony trzydziestoma tonami dyni. Są różnego rodzaju eksponaty. Od początku z nami gości traktor dyniowy, na którym znajduje się około tysiąc pięćset dyni.
Centrum Kultury Park Dzieje w Murowanej Goślinie, organizator unikalnych widowisk historycznych jak między innymi Orzeł i Krzyż, zostało zwycięzcą siedemnastej edycji plebiscytu Wydarzenie Historyczne Roku. Uroczyste wręczenie nagród odbyło się w Muzeum Historii Polski w Warszawie. W Spichlerzu na folwarku Muzeum Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie odbył się wernisaż wystawy ogólnopolskiego konkursu fotograficznego pod nazwą Wieś Miasto. Stanowi ona element obchodów sześćdziesięciolecia placówki. Międzynarodowe jury prestiżowego konkursu branży autobusowej podczas targów w Hanowerze przyznało tytuł Bus of the Year dwa tysiące dwadzieścia pięć modelowi Solaris Urbino osiemnaście Hydrogen. To już drugi tytuł dla tej marki i firmy Solaris, która swoją siedzibę ma w Bolechowie w powiecie poznańskim.